Hejka, witajcie, z tej strony ja. Jestem po prostu na innym urządzeniu, nie wiem, ty i S K. Jestem na innym urządzeniu. Ania w ogóle dzisiaj nagrywała i dzisiaj chciałabyśmy zrobić Jagodzie pranka i się udało. Yy, powie- teraz mm, będziemy do niej dzwonić. Kolejny raz powiedziałam, że dzwonić, tylko chciałam po prostu ten początek nagrać.
Będziesz musiała zastopować, jakby...
Tak, Ania jest też.
No halo, a będziesz musiała zastopować, jakby numeru nie było.
A co, nie mogłam do niej dzwonić? No nie idę dzwonić, nawet widzów nie mam. <laughs> Jakby...
No ale nie rób tego, proszę.
Ale jak no nie ma numeru. Mi nie pokazuje numeru, jak się dzwoni. Tylko Jagoda na przykład. Yy, nie, nie, nie pokazuje mi nic, że ten. Nie pokazuje wtedy.
Czekaj teraz za... Czekaj, ja do niej zadzwonię.
Dobra, Ania do niej dzwoni, poczekajcie.
Jagoda! Coś jest na twoim koncie.
Ja zaraz do niej zadzwonię i jej powiem, jak Boga kocham, no.
Nie wiem, co się dzieje. Wiesz co, Jagoda?
Muszę kończyć, bye.